Tak, kolejny trup. Tym razem ekspres do kawy przelewowy. Ogólnie rzecz biorąc, to jak można skomplikować ekspres do kawy przelewowy, no to komuś się udało. Nie wiem, to nagrywa w ogóle? Nagrywa. Dobra, nie wiedziałem, że tak można skomplikować zwykły ekspres przelewowy, no ale widocznie się dało. Jest to ekspres, który robi y, kawę do kubków różnej maści. Ogólnie brakuje tutaj podstawy, która była bodajże na czyichś takich uchwytach. Ona była tu zamontowana z boku.
Nie wiem, sprawdzam tylko, czy jest ustawione dobrze.
No nie wiem, czy jest dobrze ustawione. Dobrze?
Mhm.
No, to ona była tu zamontowana w tym i to była taka podstawka, coś w stylu, że można było sobie ustawić na wysokość odpowiednią szklankę, żeby nalać tutaj odpowiednią ciecz, którą się chciało zrobić. Nie, nie tylko kawę, bo w takich ekspresach można też robić herbatę. Co tu jest nie tak, że... Aha, kabel wystaje, że nie mogę postawić. No, kabel jest znowu ucięty, tak jak w lampce. Lampka się okazało, że działa, więc no nie do końca. Jest tak, że ogólnie nie testowałem go jeszcze, więc to jest pierwsze jego uruchomienie. Można tu chyba zrobić kawę mrożoną w tym. Tu czegoś brakuje chyba jeszcze. Nie wiem, ewentualnie chyba, że tu był kabel zwijany może na to. Eee, tu jest jeszcze takie fajne coś jak spieniacz do mleka. Nie wiem, czy on działa, nie testowałem, ale pierwszy raz widzę taki ekspres. Może dlatego, że jest drogi i mnie, abym nie kupił takiego. Bo u mnie ekspres przelewowy wystarczy, że jest taki. O, tam go widać. Zwykły, prosty ekspres przelewowy. Może się go da tak zrobić. Hmm. Może jeszcze inaczej sobie go położę. Może tak sobie go położę.
Znowu za mało będzie, żeby obskurować. Te to chyba mi nie wejdą już do tego. One są dość grube. K***a, ucięło. Ale trochę zeszło izolacji. Czy tam zostało trochę tego, czy ucięło? Tu też jest grubo nawet. Przyznam, że jestem w szoku, że to jest tak grubo. Jeśli chodzi o miedź. Nie wiem, czy to będzie wystarczające, żeby tu sięgło. Nie za bardzo tu nie wejdzie. Ale spoko, wejdzie do komputerowego. Tu do tego i do tego trzeba włożyć, bo to jest uziemienie. Też chyba nie, nie sięgnie tak w ogóle, nie? Też mi się tak wydaje, że nie sięgnie w ogóle.
Jak dobrze podłączyłem, to będzie działać. Jak nie, to to, to nie wiem, będzie działać. Tyle. O, działa. Aż dziwne. Działa. Nalejemy mu trochę wody. Czyżby on już lał? Może leje już. Chociaż nie kapie jeszcze, więc zobaczymy mu, nalejemy mu jeszcze trochę wody. Na razie nie przecieka, więc nie jest źle. Jak zacznie przeciekać, to będzie chociaż mokry obrus. Będzie wiadomo, że jest coś nie tak. Dobra, coś tu nalałem. Także teraz tam jest tak jakoś dziwnie zrobione. Zaraz zobaczymy, czy coś pokapało. Nie. Więc nie wiem, czy... Weźmiemy tak, jak to się tu otwiera. Tak. Dobra, coś tu. No, na razie niech zrobi czystą wodą coś. Co on tu może zrobić?
Ogólnie działa. Pytanie, jak to się ogólnie uruchamia. Czy to się tak naciska? No, chyba działa. Zajebiście skomplikowany. Nawet nie wiedziałem, że takie ekspresy robią <laughs> przelewowe. Działa. Więc wyrzucił go tylko ktoś dlatego, że połamał uchwyt, który ustawiał te i może rozbił dzbanek, bo może był szklany. W sumie można by robić tak kawę, tylko trzeba go wyczyścić. No to jest sprawny, no nie będę więcej nic robił. Kabel tylko sprawdziliśmy. Dorobiliśmy i jest ok.